Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z bestpalm kropka p l. Witam w strefie wielkich daktylowców. Kilka dak- takich daktylowców w tym roku zostało sprzedanych. Chciałem Wam pokazać, jak to pięknie wygląda. Jak byłem tutaj w tym samym miejscu w zeszłym roku, to one wszystkie jeszcze miały, wszystkie jeszcze miały takie tutaj wypustki. Tutaj o. A teraz wszystkie są pięknie, wszystkie są pięknie obrane. Naprawdę bardzo ładne rośliny. Kilka osób w tym roku będzie próbowało je w gruncie, bo zostały posadzone. Zobaczymy, jakie będą, jakie będą efekty. Oczywiście, tak jak zawsze mówię, wszystko zależy od tego, kto to, kto to zasłania, w jaki sposób, jak się do tego przyłoży, bo oczywiście jak najbardziej jest to możliwe, bo znam kilka osób, które mają daktylowce w gruncie, aczkolwiek no jest to dużo, dużo y, trudniejsze niż y, trzymanie trachykarpusa, tak? Wiadomo, trachykarpusów w tym roku na przykład w ogóle, w ogóle nie musieliśmy, nie musieliśmy okrywać. Tutaj są takie daktylowce i z tego co widzę większych nie ma, więc wszystko będzie miało pewnie e, podobny, podobny rozmiar. Także tak to wygląda. Zaraz zrobię jakieś przykładowe zdjęcie, bo tak jak sami widzicie, one wszystkie są bardzo, bardzo podobne. Pień, nie wiem jaki tutaj jest, zaraz się dowiem. To sobie na zdjęciu napiszę. E, czy tu jest coś napisane? Nie. Oni tu piszą tylko, e, jaka jest pojemność, jaka jest pojemność donicy. I to wszystko tutaj jest napisane. Oczywiście sprzedają na wysokość pnia, tak? Ale oni już wiedzą, jakie tutaj sobie poukładali. Tak to wygląda. Jest zarąbiście gorąco. No, ale czego można było się spodziewać? Trochę się schowam w cieniu. Życzę Wam wspaniałego dnia. Jak ktoś będzie chciał, to oczywiście da się zamówić. Trzymajcie się. Cześć.